Cześć karawaningowcy, witam Was z Puszczy Białowieskiej, z parkingu ufundowanego przez Puszczę Białowieską. Zostajemy tutaj na noc. Jest kilka kamperów. Pokażę Wam zaraz parking zupełnie za darmo. O, tak wygląda ten parking. Jak ktoś tu jeszcze nie był, to śmiało polecam. Nie ma problemu. Trochę mi zimno, ręka drży. No, tak wygląda nasz Herman. Stoimy sobie spokojnie tutaj w słoneczku. W nocy było 8 stopni, zimno. A to jest widok na cały ten parking. Są tutaj jakieś budki, coś tu pewnie sprzedają, dowiemy się później co. I stąd zaczyna się większość szlaków rowerowych po okolicy Białowieskiego Parku Narodowego. Możecie się tutaj zaopatrzyć w mapy, albo tak jak my to preferujemy, robimy sobie zdjęcia map, które są na tablicach. Stoją tu cztery kampery, z tym, że dwa to są z wypożyczalni z Krakowa, więc i tutaj jest jeden pan, który jest rzeczywiście karawaningowcem, a z tamtymi z wypożyczalni wczoraj rozmawiałem, chcieli spróbować karawaningu. Na razie im się podoba, zobaczymy jak długo, czy zostaną w naszej rodzinie, czy będzie rozwód. Tutaj macie <clears throat> mapę tego wschodniego szlaku rowerowego Green Velo, ten, który Wam pokazywałem na Biebrzy. On będzie szedł w kierunku Kielc, Sandomierza, Rzeszowa, Przemyśla, Zamościa. Także myślę, że dla rowerzystów też to jest jakaś fajna atrakcja. Tutaj przejdę kawałek, ponieważ jest 6 rano. Jest cisza, spokój, więc mam okazję trochę tutaj ponagrywać.
Przejdę tutaj zobaczyć, jak wygląda przy samej zagrodzie żubrów. <clears throat> Oczywiście wstęp do parku jest płatny. Wszystkie te atrakcje typu zagroda żubrów, to wszystko jest płatne. Są tu parkingi dla rowerzystów. O, zobaczcie sobie, tu jest coś takiego. Tutaj w tym budynku mieści się też oddział dyrekcji. Rezerwat pokazowy żubrów. Można, on jest chyba tam z drugiej strony, później zobaczymy. Tutaj zobaczymy jakieś klatki są dla pewnie mniejszych zwierzaków. Zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj podejdę pod mur. O, żubrów nie ma, pewnie są pozamykane, ale jakieś konie sobie tutaj biegają. No, także później kilka ujęć będzie z tras rowerowych, bo tutaj chcemy pojeździć rowerami po parku. Będę musiał się zaopatrzyć w mapę szlaków rowerowych, czyli tak zwany przewodnik po Puszczy Białowieskiej. No i tak, jesteśmy w Parku Pałacowym w Białowieży. Został tutaj najstarszy budynek Białowieży. Tablice informacyjne. Tak wygląda ten budynek. Na ławeczkach możecie sobie tutaj odpocząć, poczytać sobie o ptakach, zwierzynie i innych rzeczach tutaj o puszczy. Głównie roślinność, ptaki, zwierzęta. Tak jak mysz to robi w tej chwili, uczy się pilnie na obrotowych tablicach. Mysza, co powiesz o tym?
Trzeba sobie dopasować, wiesz? Masz bobra, to jest najpierw bobra.
Jak dopasować?
No bóbr, bóbr. I na dole też musi być o bobrze. O, widzisz?
No.
I teraz jest dopasowany.
Aha.
I potem obracasz se tak i masz o zimorodku wszystko, a potem tak i masz wszystko o wiewiórce.
Aha.
A tu masz o orzesznicy. Zobacz, jaka fajna, jak chomiczek.
O.
Przyjechaliśmy na miejsce mocy w Parku Białowieskim z wkurwioną myszą. O, tak wygląda wkurwiona mysz na Kulika, bo Kulik miał zadzwonić do Parku Narodowego, żeby wszędzie wyloli asfalt, szutry zrobili, bo jedzie mysza, żeby nie było ani jednej kałuży, ani jednego korzynia, bo mysza przyjeżdża na koło. O, tak wygląda.
Ja muszę być zdrowa, bo muszę iść na półkolonię. Ja nie będę połamana.
Co będzie?
Ja się nie dam.
Ale co się nie dasz?
Unieruchomić w domu.
Ale czemu?
Ze złamaną nogą.
Ale z jaką złamaną nogą?
Albo ręką.
Ale czy ja przewidział, że tu są takie szlaki rowerowe, że drzewa na złość korzynie wypuściły, jak my tu jechali?
Ale to musimy wtedy iść, Arek, wiesz, z tymi rowerami. No musimy iść, nie ma innego wyjścia.
Nie, ja wiem, co trzeba zrobić. Jest wyjście. Wypierdolić te rowery na śmietnik. Jeden i drugi.
Dobra, przestań, bo już słyszałam to 1000 razy. Proszę mi zrobić zdjęcie.
Ja cię nagrywam. I pośla tatusiowi, jak jesteś wkurwiona na Kulika. I zobaczy, jak ja mam z tobą ciężkie życie.
No. Kulik chce babę zabić.
No to mi powiedz, ty ciulu.
Ciulu.
Głośno.
Nie. Nie, bo ty to nagrasz i poślesz w świat. A ja jestem kulturalna osoba. Zdjęcie mi proszę zrobić. Za bardzo bezpiecznie na tej wieży jest. Tam lepiej nikt nie wchodzi, bo tam mi się nic nie stanie.
Jak ci się nic nie stanie?
Trochę, możesz trochę szybciej? Ja nie jestem.
Ale jaki tu jest widok na drzewa?
A na co ty byś chciał?
No nie wiem.
Prosiaczek. Ojej, jej, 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 jej.
O, rzić. Taką mŏ mysza rzić. Tu są dwa wypustki.
No i jest widok na miejsce mocy, no. Tylko jakoś mocy nie widzę. Ja tu jeszcze głupszy jest, jak żech był.
Gorzej się nie da. <laughs> To miejsce mocy nie zaszkodzi.
Ja się tu głupoty nabawił.
Ani mądrości, ani głupoty więcej nie będzie. Tam masz drzewa mądrości, tylko trzeba wsadzić, weź pieniążka wsadź, będziesz mądrzejszy.
No. No i przyjechaliśmy do Częstochowy prawosławnych na Świętą Górę Grabarkę. Idziemy zwiedzić, zobaczyć, jak to wygląda, a później udamy się na dziki parking.
Na rowerze.
Na żadnym rowerze, bo twój rower mnie psychicznie wykończył, psychicznie dobił i twój rower nadaje się na złom. Tu się prawosławni obmywają.
Ale to zaginiona tu jest.
No ale to tutaj uzdrawią, oczyszczą. A tu jest źródło zdrowej wody.
A, widzisz, wodę sobie możemy nabrać. I to święto.
A tu chyba się płaci coś.
No nie gadaj.
Masz pieniądze? Nie.
Nie mam.
To dobrze. Do kampera wody dotankujemy. Chodź. A. Nic się nie płaci. O, tutaj możecie sobie nabrać też wody do kampera za darmo. Jest studnia z pompą ręczną, ale spokojnie możecie sobie wodę nabrać. A my idziemy zwiedzać. O. A tu są wszystkie te krzyże. I cały czas tych krzyży przybywa.
Cerkiew. Byliśmy na kawałku mszy, zobaczyć, jak to wygląda. Z czystej ciekawości, bo ja nigdy nie byłem na mszy prawosławnej. Cześć, kolejny dzień, środa. Jesteśmy w miejscowości Radziwiłłów, na bardzo fajnym parkingu, bardzo przyjaznym dla karawaningowców. Zaraz wam pokażę, co tu jest, jak ten parking wygląda. Tak, tu stoi nasz kamper. Tu macie wjazd na parking. On znajduje się zaraz przy głównej drodze, ale to jest wioska, więc jest cisza i spokój. Tu macie miejsce na ognisko. Dokładnie w tym miejscu jest kran z miejską wodą. Macie tutaj grilla, ławeczki. Być może tutaj na wiosce się organizuje jakieś imprezy i przyjęcia. Zaraz wam pokażę. To jest kran z wodą, który działa, już sprawdziłem. Więc spokojnie, zobaczcie. Możecie sobie wodę nabrać. Jest tutaj ładna, duża altana i co jest, słuchajcie, bardzo fajne, ta altana jest podświetlona. Można sobie zapalić światła. I tutaj jest gratisowy ten parking. Możecie sobie tu stać, ile chcecie. I wylądowali my teraz w Białej Podlaskiej. Idziemy zwiedzić pałac, muzeum. Co jeszcze idziemy zwiedzić? Stare Miasto.
No nic, wszystko.
I wszystko. I jadymy do Chełma.
A tu jest Martyniuk? Tu nie ma Martyniuka.
Martyniuk? Tu nie ma chyba Martyniuka.
To Biała Podlaska czy Bielsk Podlaski?
Biała Podlaska.
A, tu nie ma.
To nie ma tu. A on kaj by chciał, żebyś była? Znaczy, żeby on był.
W Bielsku Podlaskim.
W Bielsku Podlaskim.
Podlaskim.
No to pojadymy do Bielska Podlaskiego.
O, idymy teroz tu i tu je tyn fajny pałac. Mysza ôczywiście sie zatrzimie i bydzie czytać.
Zespół zamkowy Radziwiłłów. <clears throat> Czy najpierw było 15. wiek? Ludwik Radziwiłł ufundował. I co to było? To w ogóle, tu najpierw były w ogóle te jakieś bastionowe, ziemne fortyfikacje. Pałac rozebrano w czwartym ćwierćwieczu 19. wieku. Kaplica zamkowa w tradycji gotyckiej z 17. wieku.
No.
Czyli rozebrano, ale co? Ale odbudowane to je muzeum, nie?
To je muzeum.
Znaczy, co mi tu przypiąłeś? Ja nie będę gadać.
Gadasz i tak.
<laughs> O, już masz. Chcesz czy stop?
Aga. Bogusław Kaczyński. Wiysz, fto to bōł?
Ja, to był ten krytyk,
operowiec. I na pewno bydziesz chciała z nim zdjęcie sobie zrobić.
No mogę usiąść koło niego.
Ale z drugiej strony, żeby napis było widać. O, zanim otworzył muzeum, tam też jest muzeum. To my se zwiedzymy tutaj te obejścia, czy plac parkowy, czy park pałacowy, tak, o. Multicentrum i tam jest jakieś muzeum, trzeba iść przeczytać. Co to za muzeum? Mieli rozmach. No to tak, muzeum jest nieczynne z powodu remontu.
To jest zespół szkół muzycznych.
My idziemy do tego drugiego muzeum w oficynach, ja? No, w oficynach, bo to główne muzeum jest nieczynne. Majōm remont. Tak jak wszystko, my mōmy pecha te wakacje. Maseczki. A jŏ zaś maseczka ze szminkōm.
Dzień dobry.
Ja od razu tak na wstępie powiem, nie wiem, czy Państwo zainteresowani będziecie. Tutaj mamy taką historyczną wystawę o 34. Pułku Piechoty w wieżyczce archeologii.
W tamtej wieżyczce?
Nie, nie, nie. Tam taka nieduża.
Aha.
Ta wieżyczka to była między, bo tutaj na końcu oficyny jest wieżyczka i tam jest wieżyczka. I te dwie wieżyczki były pomiędzy, nie, pomiędzy tymi wieżyczkami był pałac.
Aha.
To tak wyglądało. A ta duża wieża to jest wieża taka obronno-wartownicza.
Bo tam jest zamknięte, nie?
Była za, to znaczy tak, przygotowujemy tam wystawy, być może, że może gdzieś w październiku będą oddane.
Czyli tu jest tylko 34. Pułk Piechoty, A tam archeologia.
tak, tak. Tam archeologia.
To co?
A w jakiej cenie?
Cały bilet 8 zł, 6 ulgowy. Ulgowy nauczyciele, emeryci, renciści.
No weź.
To jeden nauczycielski, jeden cały.
Ja zaraz zadzwonię po koleżanki. Tam akurat są w wieżyczce. Ogarniają. To tam podeślę i Państwo z nimi tutaj przyjdziecie.
O, nie zwiedzamy muzeum, bo nie ma nic ciekawego. Jest wystawa o 34. Pułku Piechoty. Nas już to nie interesuje, bo myśmy już o tych pułkach w wojsku się tyle naoglądali, że po prostu już mamy powyżej uszu. Idziemy se tu jeszcze zobaczyć ogród, bo tu kiedyś podobno był pałac. Tak żeśmy się dowiedzieli.
Pomiędzy dwoma wieżyczkami.
Pomiędzy dwoma wieżyczkami. No, ale widać tam jakieś resztki. O. Duda kŏzoł oszczędzać na wodzie, to wszystkie fontanny na naszej trasie nieczynne. No i tak wyglądŏ ogród. Nie za bardzo imponujące to tu jest wszystko. Idziemy na Stare Miasto.
628.
Ale co to jest? O, tu coś jest.
Pod wezwaniem świętej Anny. To to?
To to jest kościół. Stary dom. Dawna kolonia akademicka.
Tam jest cerkiew. Bo my przejeżdżali koło niej, jak tyś spała. Idziemy w tej chwili na Plac Wolności, czyli rynek, bo tutaj na Podlasiu rynek to inaczej targowisko miejskie. I my szukali rynku, a nas prowadziło wszystko do targowiska.
Masz tu sery.
O, i na Placu Wolności też się handluje serami. Śmietankowy bez soli. Twarożkowy, czyli to, co my u Emilii kupowali. Ona też robi bez soli. One wszystkie te sery dziurawe, widzisz? Orzech włoski, czosnek niedźwiedzi, czarnuszka, czarnuszka, zioła prowensalskie. Debil jakiś. Głupek.
Co?
Nie wiem, o co mu chodzi.
Nie lubią tutaj, jak się nagrywa cokolwiek. Głupki.
Myślisz, że o to mi chodzi?
No. Dziwni ludzie tu mieszkają.
Pierogi.
Tam jest cerkiew. Bo my przejeżdżali koło niej, jak tyś spała. Idziemy w tej chwili na Plac Wolności, czyli rynek, bo tutaj na Podlasiu rynek to inaczej targowisko miejskie. I my szukali rynku, a nas prowadziło wszystko do targowiska.